Bakterie, rośliny, grzyby, protisty oraz zwierzęta. To pięć królestw organizmów żywych, których podział w taki sposób zaproponował Robert Whittaker w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Systematyka organizmów ma jednak zdecydowanie dłuższą historię niż sięgającą dwudziestego wieku. Żyjący na początku osiemnastego wieku przyrodnik i lekarz Karol Linneusz opisał podstawy swojego systemu klasyfikacji organizmów w dziele życia Systema Naturae, liczącym aż sześć tysięcy stron. W odróżnieniu od Roberta Whittakera prezentuje w nim trzy królestwa: zwierzęta, rośliny i minerały, dzieląc świat na ożywiony i nieożywiony. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co może znajdować się pomiędzy tymi światami? Wirus, którego nazwa w łacinie oznacza truciznę, to cząsteczka zakaźna, która nie może być zaliczana do organizmów, ponieważ nie posiada struktury komórkowej i organelli. Nie przebiegają w nim typowe dla istot żywych reakcje chemiczne i przemiany energii, czyli metabolizm. Czy oznacza to, że wirusy są całkowicie martwe? Niezupełnie. Wirusy potrafią namnażać się, ale w tym celu muszą wniknąć do komórek człowieka, rośliny lub nawet bakterii i rozpocząć proces nazwany replikacją. W ten sposób w jednej komórce mogą powstać tysiące kopii wirusa gotowych do zaatakowania innych komórek. W jaki sposób wirusy się namnażają? Aby odkryć tę tajemnicę, musimy przyjrzeć się ich budowie. Wirusy zbudowane są w zasadzie z dwóch elementów: materiału genetycznego i otaczającego go płaszczu białkowego zwanego kapsydem. Jeśli wirusy wyznaczałyby sobie cele, to najważniejszym byłoby przeniesienie swojego materiału genetycznego do wnętrza komórki gospodarza. W zależności od rodzaju wirusa może to przebiegać w różny sposób. Jednym z nich jest oszustwo infekowanej komórki i wniknięcie do środka przez połączenie osłonki wirusa z otaczającą komórkę błoną komórkową. Wirusy atakujące bakterie, zwane bakteriofagami, potrafią wstrzyknąć swój materiał genetyczny do wnętrza komórki bakterii. W przypadku wirusów atakujących rośliny, wirusy wykorzystują owady, aby przedostać się przez otaczającą komórki roślinne ścianę komórkową. Całkiem sprytne rozwiązania. Po wniknięciu wirusa do komórki uwolniony zostaje jego materiał genetyczny, który w zależności od rodzaju ulega powieleniu, czyli replikacji w cytoplazmie lub jądrze komórkowym. Na bazie tego materiału zainfekowana komórka jest także zmuszona do wyprodukowania kapsydów wirusa, które w procesie zwanym składaniem łączą się z powielonym materiałem genetycznym, odtwarzając kopię intruza. Po tym etapie już nic nie może powstrzymać kopii od uwolnienia się i atakowania kolejnych komórek.
Działanie wirusów może zmrozić krew w żyłach. Warto jednak pamiętać, że wirusy mogą namnażać się tylko w komórkach gospodarza, a więc ich los w dużej mierze zależy od naszych zachowań. Miejsca, przez które dostają się do organizmu, nazywamy wrotami zakażenia. Mogą to być błony śluzowe górnych dróg oddechowych, uszkodzona skóra, układy pokarmowy lub moczowo-płciowy. To dlatego tak ważne jest, aby chronić się przed zakażeniem, korzystając ze środków dezynfekcyjnych, maseczek i utrzymując dystans społeczny.